Witajcie serdecznie. Przednia oś, jak poznajecie pewnie od 40. Zaczynamy tutaj coś działać. Dzisiaj udało nam się rozebrać tą oś. O dziwo jedna wysuwna, która wydawała się w gorszym stanie, że bardziej to było zardzewiałe, to wyszła bez problemu. Trzeba było nią tylko troszkę poobracać dookoła i wysunęła się w rękach. Z drugą już jest gorzej. Mamy tutaj jeszcze problem z wykręceniem tej jednej nakrętki. To wszystko było tak rozbite jednak, że ona po prostu się poklinowała z tą tuleją, która jest w środku, więc z tym trzeba się chwilę jeszcze pobawić. Nie ma co tutaj w takich przypadkach na szybko nic robić, bo generalnie nakrętki wszystko mamy nowe, te tuleje, więc tak naprawdę najważniejsze jest dla nas, żeby uratować wysuwną, żeby ten gwint się nie uszkodził, a reszta to i tak będzie nowa. Tutaj mamy sworzeń osi przedniej. Sworzeń jest w postaci takiej rury grubościennej i tutaj zakołkowany jest, będzie może widać jaki jest luz. Do tej rury jest zakołkowany, o, widać jak to pracuje. Jest ten hak osi przedniej i on jest do wspornika na czterech śrubach przykręcony w tym miejscu. I jakby mocowanie tego haka razem ze sworzniem ma taki sens, że on ma się nie obracać we wsporniku, bo tylko tutaj na tych tulejkach pracuje oś, a reszta ma stać w miejscu, no i oczywiście do przodu, do tyłu ma się nie przesuwać. Także zobaczymy jeszcze później, bo mamy nowy sworzeń kupiony, tylko że ten nowy jest pełny, więc albo damy ten nowy, albo może się uda z tego coś jeszcze zrobić. Zobaczymy, jak to się wszystko uda dopasować. Co jeszcze? No wspornik pojedzie na pewno do piaskowania i po piaskowaniu będziemy określać, co tutaj dalej z nim. Z tego względu, że no, po piaskowaniu może się okazać, że coś tam na przykład jest popękane gdzieś, bo to jest spawany z blachy. Wspornik, takie w 40 oryginalne były. Tutaj jest, to powinno być takie półokrągłe na korbę. Tędy się przekłada, jest zagięte, tak jakby przeszkadzało do chłodnicy, to już tam wam wcześniej wspominałem na którymś filmie. No i wspornik tutaj do maski, do filtra powietrza. Chłodnica jest tutaj mocowana, ona jest od spodu, to dno ma takie niejednolite jakby, dlatego jeden wspornik z jednej strony jest wyżej, z drugiej niżej. Tu jeszcze od spodu, jak już oglądamy, o, tylko widzicie, nagrywanie i oglądanie tych elementów to nie jest dobre, żeby robić jednocześnie.
Tutaj w tym miejscu jeszcze są przykręcone takie odboje, które jakby ograniczniki wychyłu osi. No i w tych dwóch miejscach jest ten sworzeń osadzony w ten sposób. Teraz nie wiem, czy on tak lekko mi nie wejdzie, ale generalnie tak to tutaj jest. Co dalej? No oś, tamtą wysuwną jedną mamy już wymontowaną. Tutaj jak widać rdzy trochę jest. Tutaj są od dołu te otwory. Dwa, które służą do regulacji rozstawu. W te otwory dopasowuje się te strzemiona, które zaraz Wam jeszcze pokażę, albo od razu, żeby nie mieszać. Weźmiemy te strzemiona. O. Trochę tak będę ruszał kamerą, ale to... I tak, tych strzemion są jakby dwa rodzaje, bo są strzemiona gładkie tutaj w tym miejscu i są strzemiona, o, to też jest gładkie, i są strzemiona z takim bolcem, który tutaj reguluje tą oś. Od spodu, jak widzicie, ta szersza, po zewnętrznej wchodzą te z tym ryglem, te strzemiona, które tutaj przez ten otwór ustalają jakby położenie tej wysuwnej. Tu w jednej, jak widzicie, było urwany ten bolec, ten sworzeń, więc tu akurat nie było problemu, bo wystarczyło, on siedział tu, ale wystarczyło go po prostu przebić do środka, bo ta wysuwna to jest no pusta w środku, to jest taka rurowy przekrój ma. A od góry w wysuwnej są takie wyżłobienia, chyba to dobrze widać, i w te wyżłobienia wchodzi ten element z kolei, który ustala jakby to, mocuje tą wysuwną w ten sposób, że ona po prostu się nie obraca wokół osi swojej. Takie elementy też są dwa i to działa w formie takiego jakby, jak to się mówi popularnie, cybantu, czyli montowane jest to w ten sposób. O, tu nam przechodzi to strzemię i od góry nakrętki. O, w ten sposób jest mocowana ta wysuwna. To akurat nie jest od osi, to jest sworzeń z gąsienicy. Nie wiem z czego, może z jakiegoś deta. To nam służy jako taki pobijak. Chcemy coś wybić, dobra stal. Jak widzicie, te takie wyżłobienia To jest efekt po prostu pracy. No on był już wypracowany, ten sworzeń. No ale to nie jest temat, że tak powiem. Tutaj są elementy podkładki do osi, a tu jest jedna z tulejek. Zobaczcie, w jakim stanie była. Niby oś nie była tragiczna, widzieliśmy gorsze. W sensie tak, że tak powiem, na macanie tej <laughs> osi, czyli jeśli ją sprawdzaliśmy na luzy, tak na ciągniku, to nie było wcale aż takiej tragedii. No ale jak widać po tulejkach jednak była troszkę już wypracowana. Co dalej? Tak przy okazji, jakby gdzieś ktoś z Was miał takie ramiona zwrotnicy, to chętnie byśmy dwie sztuki tutaj do kompletu sobie kupili nowe, bo mamy kupione nowe sworznie zwrotnic, mamy nawet, dostaliśmy razem z ciągnikiem czopy nowe, więc co się nam uda, to po prostu będziemy tutaj nowe montować. Fajnie by było, bo te są troszkę już wypracowane. Fajnie by było nowe też takie założyć elementy. Więc jak macie, gdzieś tam ktoś z Was ma, to prosimy o kontakt na maila, który jest tam podany, zawsze ten sam, info@retrotraktor.pl. To chętnie coś takiego odkupimy, może wymienimy za coś. Mocowanie tutaj czopa po drugiej stronie, ta pokrywa. Tutaj mamy z obu stron tą część z tym wąsem, z tym ramieniem, z tego względu, że u nas był założony jeszcze drążek poprzeczny, taki spinający tą oś. Przyznam szczerze, że nie do końca byłem przekonany do tego rozwiązania, ale u Przemka w Zetorze 4011 póki co się to sprawuje i być może też to założymy, ale ciekaw jestem też waszych opinii, jak to, no co sądzicie po prostu, czy zakładać, czy nie zakładać, jakie uważacie są plusy, minusy. Lubię takie dyskusje, jak w komentarzach są rzeczowe i merytoryczne, także piszcie. Co tutaj jeszcze o osi? Tutaj te wszystkie elementy, które były zdemontowane, jakieś podkładki zaginane i tak dalej, mocowania błotników. To wszystko tutaj jest. No i sworzeń jednej ze zwrotnic. Mamy nowe kupione, ale ten na pewno zostanie oczyszczony, zakonserwowany i trafi na półkę, bo jeszcze coś z niego zawsze można zrobić. Także takich rzeczy się nie wyrzuca, jak są nieuszkodzone. No i tu mamy ten drążek poprzeczny, o którym była mowa, który tutaj był zamontowany. No to są osłony te gumowe, które od spodu osłaniają te wysuwne przed dostępem kurzu, piasku i tak dalej. Jak widzicie, pozostałości tak wyglądają.
A tu są piasty typowe te 40-kowe do 18 felg. Rozstaw ten sam co do Zetora 25 tutaj jest. No ale piasta różni się tym, że mamy tutaj możliwość zamocowania obciążników. Czyli takich tutaj w formie takiego talerza, które zaraz Wam pokażę, bo też udało nam się takie zdobyć i takie mamy. Do niej, o widzicie, to wszystko stary smar, który się razem z kurzem odłożył. Wszystko do czyszczenia. No i druga. I druga piasta. A to są te obciążniki, o których mówiłem przed chwilą. Te, które mocowane są do piast. A jeszcze tak pomyślałem, że to będzie dla Was taka ciekawostka, bo ostatnio pokazywaliśmy ten nowy nabytek, czyli dystrybutor, więc pozostając jakby tutaj w temacie takim produktów takich naftowych, to dwa oryginalnie zapakowane. To znaczy nie próbowałem ich odkręcać, ale myślę, że to nie są odkręcane. Nie chcę próbować, bo żeby przypadkiem właśnie tej plomby nie zerwać. Zapakowane oryginalnie oleje. Pierwszy z nich, tutaj jest logo CPN. Myślę, że młode osoby, które oglądają nasz kanał, te roczniki 2000 i młodsze, już pełnoletnie, co tak dla mnie szokiem jakiś czas temu było, jak sobie uświadomiłem, że roczniki 2000 już są pełnoletnie, to może nie znają tego, bo nie wiem, wydaje mi się, że to w końcu lat 90. zniknęło ze stacji paliw, ale do dzisiaj wiele osób mówi, że jadę do CPN-u. Dlaczego? No bo kiedyś większość to była albo Petrochemia Płock, albo właśnie CPN, czyli Centrala Produktów Naftowych. To był taki skrót. Tam w szczegóły nie będę wchodził, ale to jakaś była państwowa spółka, zdaje się, i tak dalej. Taka była nazwa. W tej chwili nie pamiętam nazwiska projektanta tego logotypu, ale to jakieś tam nagrody nawet z tego, co gdzieś tam czytałem, zbierało to logo, ponieważ jest no bardzo prosto zaprojektowane. Na stacjach paliw to taka kolorystyka była zachowana, petrochemia zawsze niebiesko-biała, a CPN to był taki pomarańczowo-biały i to logo też było w dwóch kolorach właśnie pomarańczowo-białym. Co tutaj jeszcze? W ogóle jakby Te kształt tej butelki, taki sześciokątny, to też zdaje się ktoś to nad tym myślał, jakiś, nie wiem, grafik, artysta czy inny projektant, gdzieś tam na jakimś forum kiedyś o takich różnych właśnie użytkowych jakby rzeczach, czyli takie butelki czy inne, czytałem po prostu o tym, no, że to też był jakby element takiej stylizacji marki, te butelki. I one były w różnym, różne oleje były nalewane w te butelki. Tutaj jest 1 litr oleju. Jeszcze tak się upewnię, ale tak. 1 litr. I tutaj teraz, o, dobrze to nawet widać. I to jest olej silnikowy Lux 10. I tutaj jeszcze ładnie napisali do silników czterosuwowych, nie wymagających olejów uszlachetnionych. Czyli taki po prostu tradycyjny olej Lux, który był no, dawno temu. Nie wiem, który to jest rok akurat, ale myślę, że już sporo czasu on nie jest dostępny pod tą nazwą. O, i tutaj mamy jeszcze na dole, że to jest 1 litr. Polska norma, czyli w jakiej, że jest zgodny z normą. I cena zdaje się chyba 39? 39 zł. I na odwrocie jeszcze mamy taką podziałkę. Co ciekawe, jakby jest od dołu liczona, z tego względu, znaczy inaczej, od góry do dołu i w ten sposób pokazuje nam to po prostu, ile wlaliśmy oleju. Czyli jak mamy pełną butelkę, to widzicie, jest tutaj na tym poziomie. Później wlaliśmy 250, to pokazuje nam tutaj i aż do dołu. Ostatnia podziałka, ostatnia kreska to jest 0,75. Czyli jeśli 750 ml wlejemy, kolorek tego oleju, konsystencja, można trochę tutaj zobaczyć. O. I drugi olej, ale to już olej przekładniowy, Hipol 15, rafineria nafty Jedlicze. To też takie znana, myślę, marka, jeśli chodzi o te właśnie produkty tego typu. To już butelka taka dużo prostsza, kwadratowa. Nakrętka też, jak widzicie, taka żaden szczyt techniki. Nic już tutaj dodatkowych jakichś oznaczeń nigdzie nie widzę. Także tu jest tak bardzo prosto. Jeszcze są na tej butelce takie znaczki. Postaram się, żeby je było lepiej widać.
Widzicie, na prawo od tego napisu Jedlicze i Hipol 15 są takie kreseczki. Nie wiem, to podejrzewam, że też coś oznacza. Może kierunek tej kreseczki, nie wiem, jakąś serię. Sądzę, że jakieś to znaczenie musiało mieć. To tak a propos właśnie tego dystrybutora, a jeszcze no, sporo takich ciekawostek różnych mamy w kolekcji, takich odłamów tej kolekcji, które tak naprawdę sami zobaczycie, jak zaczniecie coś kolekcjonować, albo jak kolekcjonujecie, to wiecie i potwierdzicie te słowa, że jak coś zbieracie, powiedzmy, no tutaj w naszym przypadku traktory, najpierw w sumie zaczęło się od książek, potem, ale takich traktorowych typowo do starych ciągników, później przyszedł czas na pierwszy traktor, no i miały być same traktory, nie planowaliśmy maszyn, no bo to miejsce, to tamto. No a dzisiaj tych maszyn już jest w sumie tyle, że moglibyśmy no w sumie takie małe gospodarstwo można by było sobie prowadzić. Tam jakieś brony wystarczyłoby jeszcze dokupić, ale tak pług, nie pług, kopaczka, co my tam jeszcze mamy, snopowiązałki, młocarnia, te kosiarki, to wszystko jest, więc te pługi są konne, jest ciągnikowy, także dałoby radę co nieco tam prowadzić. Także to się tak rozwinęło. Do tego doszły różne pamiątki wszelkiego rodzaju, jak widzicie takie oleje, które otrzymaliśmy kiedyś od pana Sławka z Pleszewa, spod Pleszewa w sumie, któremu serdecznie dziękujemy jeszcze raz. I różne takie właśnie gadżety motoryzacyjno-traktorowe związane właśnie z traktorami, z rolnictwem, czy jakieś odznaki, medale, zdjęcia stare, no różne pamiątki i to się tak rozwija. Później to jest trochę kłopotliwe, bo jak się rozszerza tak ta kolekcja, to jest potrzebne dodatkowe miejsce, no i tak chce się mieć traktory, potem się chce mieć jakieś pamiątki, to już się śledzi nie tylko części do traktorów na aukcjach, czy gdzieś tam w internecie, czy na jakichś targowiskach staroci, ale się śledzi różne te gadżety, no i to się potem, że tak powiem, człowiek nie może z tym ogarnąć. No to taka choroba dość mocno postępująca, ale to, co mogę po latach tego kolekcjonerstwa doradzić, to trzeba próbować sobie jakoś to uporządkować i nie rozchodzić się z tą kolekcją za szeroko, bo ciężko jest to ogarnąć i później nie idzie to w jakość, tylko idzie w ilość. To też nie jest dobre i też już się na tym łapałem, ale mam nadzieję, że w odpowiednim momencie udało mi się wyhamować. I pomimo, że ten rozrzut kolekcji jest też dość spory, to staram się w miarę trzymać jakichś tam narzuconych przez siebie ram. Chociaż dość szerokich, żeby się za bardzo nie ograniczać. No i dobra, to tyle, żeby was nie zanudzać, a gdzieś tam przy okazji kolejnych odcinków spróbujemy pokazać jeszcze inne takie tego typu gadżety.
No tutaj jeszcze takie małe wiosenno-letnie porządki. To znaczy ten dzik, który już nie pamiętam, chyba ze 2 lata temu był zakupiony, musiałbym sprawdzić. Wyciągnąłem go z tego względu, że no po prostu powietrze schodziło, stał pod wiatą tam z tyłu. Powietrze schodziło, trzeba tutaj zrobić z tym porządek, bo szkoda opony. Więc wyciągnąłem go, a i tak mam taki plan, żeby co nieco tutaj o nim nagrać, bo w sumie nawet relacji z zakupu tak naprawdę nie było, więc coś tutaj na pewno pokażemy. To jest dzik 21, w miarę oryginalny, tam ma jakieś kilka patentów, także to wszystko na filmie wyjaśnimy. Oczywiście on będzie remontowany, bo tutaj widać, że i przecieki są, ale to jest taki standard. Już tam kiedyś, jak tą skrzynię rozbierałem od innego dzika, to Wam pokazywałem, że to w tych sprzętach to jest standard, że one na tym łączeniu po dłuższym czasie już po prostu puszczają te uszczelnienia, także trzeba to robić. Już nie mówię tylko o uszczelniaczach na półosi, ale ogólnie to dzielenie tej skrzyni w poziomie, bo ona tutaj jest, jak pamiętacie z tamtych filmów, dzielona i tam się to często poci. A drugi taki element, z którego się to zawsze, to znaczy zawsze, bardzo często się sączy, to są te mocowania zaczepów, te sworznie. No i wyjście wałka. O, to też Wam od razu już pokażę to z bliska, bo to Was interesuje, też pytacie. Takie sprzęgło kłowe jest w dziku na wałku. I z tego, co się dowiedziałem, a nie byłem przekonany co do tego, to dopiero mi tam widzowie uzupełnili moje informacje, to w C308 te sworznie są mniejszej średnicy i sprzęgiełko zdaje się ponoć też jest troszkę inne. Porównam to wszystko, także przekażę Wam to info, jak sobie to potwierdzę. No i tu jeszcze tabliczka, 71 rok tego dzikusa. No tutaj mam już dętkę wyjętą i okazało się, dlaczego powietrze schodziło, a przy rozkręcaniu już całkiem puściło. W ogóle widać już ta dętka taka wymęczona, no ale nie ma się co dziwić. Jest to jeszcze oryginalny degum. Także myślę, że ta dętka ma szansę mieć tyle lat, co ten dzik. Zaraz Wam pokażę. Trochę ją podpompujemy. I zobaczcie tutaj. O, ładnie widać, gdzie ją przyszczypało.
No także dętka już śmietnik niestety. Tutaj już też taka łata wokół wentla. Wentyl wstawiany widocznie. No. Chociaż te dętki starego typu mają to do siebie, że zobaczcie. Stara dętka. Ale o. Jak ją tak zgnieciecie, to praktycznie no jakieś tam minimalne pory się pokazują w tej gumie, ale niewiele. W różnych miejscach sprawdzam. I niewiele tego jest. A niektóre te nowsze dętki to po krótkim okresie użytkowania, jak tak zgnieciecie, to będzie dosłownie popękane, takie pory głębokie będzie widać. Także tutaj guma. Mam szacunek do tych po prostu dętek starego typu, tych degumek, bo one naprawdę po tylu latach, jak nie są dziurawe, nawet mamy łatane czasami gdzieś założone te dętki, naprawdę to trzyma i nie ma problemu ze schodzeniem powietrza. Zaworek się często wymienia i to śmiga i to trzyma. Także jak macie dętki stare, to niekoniecznie musicie od razu, jak są dobre oczywiście i niesparciałe, to niekoniecznie musicie je od razu wymieniać na nowe. No, to są dwa w sumie z trzech, które są w naszej kolekcji ciągników jednoosiowych, bo jest jeszcze Dzik dwójka, czyli starsza wersja Dzika. Myślę, że przyjdzie czas, to porównamy je, tak jak wspomniałem. Będzie to dość ciekawa sprawa, bo panuje taka opinia, że to są bliźniacze konstrukcje, a jak sami zobaczycie, pokażę Wam krok po kroku, że nie jest to prawdą.
Witam Was. Chciałem jeszcze tutaj powiedzieć na temat tej 30, co tu rozbieram i w sumie przeglądam każdą jedną część. Okazuje się jeszcze mechanizm różnicowy jest tutaj bardzo zużyty, bardzo zużyte satelity, stworzenie satelitów i satelity w sumie są zużyte. No i kosz jest wyrobiony w sumie. A naprawa to znowu będzie to samo, co można kupić przechodzony, a w dobrym stanie kosz mechanizmu różnicowego. No, tak samo wałek drugiego stopnia, pierwszego i drugiego jest do wymiany sprzęgła, wałek sprzęgła. No. I proszę zobaczyć, jaki tu jest luz. Tego nie ma prawa być. To powinno być w miejscu. Jak jest skręcone, powinno w miejscu stać. Następna sprawa. Proszę zobaczyć tutaj wyrobienie.
Jaka przyczyna jest? Na ogół nieraz taka przyczyna tak, przede wszystkim mało oleju, olej zanieczyszczony lub jedno koło trochę większe może być. Większa rozmiar opony wystarczy, że mechanizm różnicowy non-stop pracuje, bo na ogół mechanizm różnicowy to wyjątkowo kiedy, jak przy ciężkiej orce przeważnie, znaczy się, że pracują w ten czas satelity, nie? Albo przy skrętach. A tak na ogół, no, jak jest olej na tyle czysty i jest w sumie co jakiś czas wymieniany, mechanizm różnicowy jest po prostu wieczny w sumie. No. Tutaj jest wyłupane są zęby. Nie wszystkie, ale są. A jednak ten wałek się cały czas obraca i trzaska w drugim. I on też długo by już nie pochodził. No.